One, Paulina!
Cześć, tutaj BGIRL Paulina z Wrocławia, tańczę od dwudziestu lat breaking. Zajawka na breaking wzięła się trochę z przypadku. Zobaczyłam w telewizji teledysk do Bomfunk M C's i zobaczyłam, że ktoś tam coś robi, coś się kręci, nie wiedziałam dokładnie, co to jest. I tak się złożyło, że zaraz po tym zobaczyłam transmisję z Battle of the Year w telewizji z Konina i jakby już wiedziałam mniej więcej, że to jest coś podobnego. Gdzieś tam w okolicy zobaczyłam b-boys, którzy próbowali trochę tańczyć, trochę miksować to z czymś, co wcześniej się nazywało elektro. <laughs> I w sumie zagadałam do nich, żeby mnie coś nauczyli. To było w sumie na kartonach, na podwórku. Jak byłam dzieckiem, no to w sumie bardzo chciałam grać w piłkę nożną i gdzieś tam sobie zawsze próbowałam i stwierdziłam, że będę grała. Nawet poprosiłam tatę, żeby mi zapisał do jakiegoś tam klubu. Jakoś ta przygoda nie pociągnęła się i w sumie chyba brakowało mi takiego czynnika wyrażania siebie w takich zwykłych sportach, które są bardzo mierzalne. Wspominam bardzo dobrze czasy, jak byłam nastolatką i jakby okłamywałam rodziców w domu, że idę spać do koleżanki, idą dalej, a spałam gdzieś tam w pociągu do Włocławka na zawody i nikt o tym zupełnie nie wiedział. To były takie super czasy, jakieś bitwy o czwartej rano w oczekiwaniu na pierwszy pociąg na P K P, to też było super. Jak zaczynałam tańczyć, to właśnie te osoby, które gdzieś tam spotkałam na podwórku, zabrały mnie na moją pierwszą salę w Domu Kultury Śródmieście we Wrocławiu. No i to w sumie trenuję na tej sali do dzisiaj. Nawet chyba w te same dni są treningi od tylu lat, więc zawsze lubię tam wracać. To jest takie miejsce, gdzie też spotykam dużo ludzi, z którymi tak naprawdę zaczynałam. To jest ten mój trening, który jeden robię z ludźmi zawsze w środku tygodnia, więc to jest taki specjalny spot w moim sercu. Od roku próbuję tylko e, żyć jakby z breakingu, również ucząc, prowadząc warsztaty, sędziując, to zostało zachowane, ale zdecydowałam się na rzucenie wcześniejszej pracy, czyli jako stewardessa w liniach lotniczych. Główne trudności, no to na pewno był nieregularny czas pracy, również jakby posiłki, dieta, wszystko było zaburzone, bo wiadomo, że się je o różnych porach, w różnych strefach czasowych. No i ten trening był zawsze taki raz, że po locie, bo próbowałam trenować praktycznie wszędzie. E, nieraz to było tak, że latałam codziennie z różnych miejsc w Europie i wracałam do hotelu i, i ten trening musiał być przed lotem albo po locie. Musiałam wstawać wcześniej albo bardzo późno chodzić spać i, i pracować praktycznie full time, ale jakby to jeszcze chyba dawałam radę, mimo że sobie nie zdawałam sprawy z tego, że trochę tak doprowadzam swoje ciało do, do granic jakby wysiłku, ale to, że w, jakby w mojej linii lotniczej była taka zasada, że w okresie od maja do października mogę wziąć tylko pięć dni wolnego, a tych eventów teraz na przykład w ciągu dwóch miesięcy co tydzień jest powiedzmy osiem, no to to był chyba taki czynnik, który okej, to jest niewykonalne i po prostu inwestujemy sto procent tu i teraz w to. Trenuję czasem w domu i chyba to było taka, że gdzieś z dwa lata temu, jak wszystko było pozamykane, to, to bardzo dużo trenowałam w domu, aż za dużo. I teraz mam taki luz, że, że potrafię jakby zaadoptować trening do, do przestrzeni. Czasem jest tak, że trenuję gdzieś tam jakby na komercyjnej siłowni głównie, więc ta sala czasami jest zajęta i po prostu trzeba sobie trening na szybko wymyśleć. Więc już znam swoją przestrzeń, nieraz gdzieś tam szafa <laughs> dostaje jakiegoś kopa, ale, ale próbujemy jakby to, co mogę, to, to sobie robię w innej przestrzeni. I też myślę, że chyba z wcześniejszej pracy te e, jakby hotelowe treningi też nauczyły mnie tych skillsów, żeby trenować wszędzie. Uważam, że teraz świat B-Girls eksplodował <laughs> totalnie. Jeżeli może nie do końca jeżeli chodzi o liczbę, ale jeżeli chodzi o poziom, to jest po prostu niebo a ziemia. Myślę, że jeszcze jak ja zaczynałam, to było dużo narracji typu a to jest dla dziewczyny za trudne, to raczej nikt nie robi. I też dziewczyny nie próbowały podejmować takich wyzwań, żeby się uczyć trudniejszych figur. A teraz to jest standard, tak, że fajnie też się zatarła ta różnica, myślę, między b-boyem a, a b-girl, że tak naprawdę dziewczyny mogą na luzie wygrywać walki z chłopakami. Nie ukrywam, że przez bardzo, bardzo wiele lat b-boy wygrywał cztery razy więcej za tak naprawdę ten sam kontest jak, jak dziewczyna, a teraz jakby to się wyrównuje. Mam nadzieję, że to, że jakby mamy breaking na Igrzyskach Olimpijskich, to chociaż tej nowej generacji, nie wiem czy mi byłoby super, otworzy taką szerszą drogę właśnie do możliwości życia z tego, tak? Bo jakby moja generacja trenowała jak sportowiec full time, ale oprócz tego trzeba mieć pracę i zarabiać jakby z innego źródła, bo, bo nikt tego nie traktował w ten, w ten sposób na sportowo. Jeżeli my jako tancerze też będziemy bronić tego naszego dziedzictwa i wciąż jakby trzymać ten aspekt sztuki, to myślę, że to może zrobić bardzo dużo dobrego, jeżeli chodzi właśnie o nowe pokolenie. Na pewno sobie zdaję sprawę, że taki widz, który ogląda, widzi właśnie różnicę i jakby podąża za tym, co jemu się wydaje, że jest trudne i efektowne. E, najlepszym przykładem jest moja babcia, która ogląda telewizję i ktoś tam zakręci się i w ogóle nie ma stylu i ja wiem na przykład, kto to jest i wiecie, na luzie bym wygrała walkę z nimi, a moja babcia mówi, no ty to nigdy taka nie będziesz dobra i tam nie będziesz tańczyć, więc jakby zdarzały się tak, wiecie, na takim rodzimym polu takie konwersacje.
Podczas wizualizacji zazwyczaj sobie wyobrażam całe zawody, na których bardzo mi zależy, tak żeby poczuć cały ten stres i żeby on nie był czymś takim nowym ani zaskakującym. Wiem, że na pewno finał Red Bull B C One dwa tysiące dwudziestego pierwszego w Gdańsku był takim dla mnie ważnym momentem, bo raz, że to było na jakby rodzimym gruncie, więc chciałam się dobrze pokazać. Dwa, wiedziałam, że będzie tam mój tata, więc też jakby chciałam e, daleko zajść. Zeszłam tam do top osiem, przegrałam jakby o półfinał jednym głosem i myślę, że przy tymi zawodami robiłam sobie bardzo dużo wizualizacji, gdzie, gdzie jestem, jak się czuję, jakby jaka jest reakcja, jak to na mnie wpływa i w ten dzień byłam bardzo spokojna, więc zadziałało. Wiem na pewno, że potrafię wyczuć, kiedy ktoś się boi na walce przede mną i jakby jeszcze przed wyjściem na walkę zawsze lubię sobie gdzieś tam poobserwować przeciwniczki i jak widzę, że one są niepewne albo się stresują, to ja wtedy rosnę. I, I to jest taki moment, że w sumie to lubię, bo już wiem, że jak ktoś też jest jakby w tym samym momencie, że okej, ja się obawiam, ale mówię, dobra, ty też się obawiasz, to jesteśmy w domu. Najważniejsze w breakingu dla mnie to jest bycie sobą. Jakby moja generacja była nauczona tego, że jeżeli ktoś postawi kotarę i widzimy tylko cień danej osoby, to dążymy do tego, żeby ktoś był w stanie mnie po tylko movemencie i po stylu poruszania się poznać. I dla mnie zawsze to było takie ważne, żeby pozostawić coś po sobie unikalnego, żeby każdy wiedział, że ja to ja, a nie, że jestem kopią kogoś innego albo po prostu wykonuję suche figury. Czapka jest takim moim znakiem charakterystycznym, bardzo oldschoolowa, dużo osób się śmieje, reszta szanuje. <laughs> Lubię bardzo te czapki, bo zawsze uważałam, że takie czapki, które były powiedzmy do kręcenia się na głowie, to nie mają stylu i to była po prostu czapka z naszytą siatką. Teraz one wyglądają trochę profesjonalnie, ale jakby zaczynałam, to wyglądało tak, że się szło na budowę, ucinało się siatkę, <laughs> później prosiło się jakąś tam babcię, ciotkę, żeby naszyła. No wyglądało to okropnie, więc chciałam jakby mieć coś, co pozwoli mi zachować moje włosy. Bardzo dużo osób mi mówi, że moją siłą jest uśmiech i to, że jestem zawsze pozytywna, jak wychodzę na walkę i że to dużo zmienia. To, że pokazuję taką swoją osobowość, a nie właśnie taką jakby zaciętość, bo taka nie jestem. I też taką moją stronę kobiecą. Jeżeli mam ciężką walkę, to też staram się pamiętać o tym, że hej, dobra, już ciężką robotę mamy za sobą, teraz jest czas, żeby się z tego cieszyć i po prostu mieć fun. I jeżeli o tym pamiętam i jestem akurat w takim nastroju, że okej, włączy mi się to, to myślę, że publiczność to kupuje i, i też jest za mną, za tym takim, no, że widać, że po prostu cieszę się tym, co robię.